Kolejny film w cyklu kultowe horrory to Halloween 5 Zemsta Michaela Myersa. Powiem Ci, czy film nadal straszy, czy ma sens, czy technicznie film się zestarzał i czy w ogóle warto go obejrzeć. Dlatego zaczynamy od razu. Halloween 5 zaczyna się w momencie, kiedy kończy się czwórka. Już mieliśmy to przy okazji poprzedniej części. Ale fabuła oczywiście bardzo prosta. Michael żyje, wiadomo, że żyje i ma. Jest kinetyczna, jest telekinetyczna, jest psychiczna, jakakolwiek więź z Jamie. Dowiesz się na początku, jak ona go dotknęła, po czym zabiła swoją macochę, to wytworzyła się między nimi i więź. No i co chce zrobić Michael? Oczywiście Michael chce ją zabić. Na to wszystko jest, oczywiście wpada doktor Loomis, który, a popatrzcie, ja widzę, tu jest więź, tu jest, oni widzą siebie, oni czują, rzeczywiście, bo dziewczynka zachowuje się tak, że łatwo bardzo to wyczaić. Po drodze Michael zabija mnóstwo osób, mnóstwo, ale doktor wyczaił, jak go załatwić i po prostu pokonuje Michaela i go zabija. Powiedzmy, że pokonuje Michaela, na tym wystarczy. Telegraficzny skrót, ale wydaje mi się, że więcej nie potrzeba, bo akurat Michael Myers to jest taka postać, że przedstawiać jej chyba wielu fanom horrorów nie potrzeba. A jeżeli jesteś fanem horrorów, a jesteś, ponieważ oglądasz tę recenzję, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomana. Po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc żebyś nic nie przegapił, tudzież nie przegapiła, naduś dzwonek. Może zacznę od oczywistych oczywistości, jakby to powiedział kabaret Neonówka. Fabuła. Orzesz w mordę. Co to jest? Zacznę od tego, że Michael oczywiście przeżywa. Przeżywa. To jest Michael Myers, no wiadomo. Prawie jak Jason czy Freddy. Ale okej, żyje w porządku. Jest jakiś rybak. Nagle ożywa. Zabija wszystkich. Kogo tylko może. No wiadomo, jakieś głupoty się dzieją. Ten motyw z tym połączeniem psychotele ekspresowo-kinetycznym. Tak się zastanawiałem, jaki to do jasnej cholery ma sens. Po co? Pomysłów było mnóstwo różnych. Na początek pierwszy pomysł, jaki przyszedł scenarzystom do głowy, to zrobimy w ten sposób. Dziewczyna, Jamie, jak dotknęła Michaela w poprzedniej części, zamordowała swoją macochę, szaleje. Teraz ona zabija. Teraz ona zabija i w pewnym momencie łączą się z Michaelem i zaczynają razem zabijać. Ale Michaelowi się to nie podoba, gdyż on ma swoją wizję zabójstw, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, i muszą się pokonać, muszą się pozabijać, muszą załatwić. Ale producent stwierdził, nie no, że Dziesięcioletnia, dwunastoletnia dziewczynka jako zabójczyni? Tak nie ma sensu. To se wraci, to se da pan Hawranek. Tego nie będzie, więc stwierdził nie. A poza tym mówi, ja już jej obiecałem, że zagra, bo może byłoby fajnie, byśmy na przykład zrobili ją 17-letnią, że powiedzmy akcję trochę więcej czasu minęło, ale ja już obiecałem aktorce, że wystąpi w tym filmie. No i aktorka też była święcie przekonana, że od tej pory to ona będzie jak najbardziej czarnym charakterem, wespół w zespół może z Michaelem. Wiesz, Batman i Robin, coś takiego. No niestety wszyscy się rozczarowali. Producentowi się nie podobał bardzo ten pomysł, że będzie ich dwójka. Chciał przepisać, zmienić i po raz wtóry tak, jak najbardziej nawiążę, Jason Voorhees. Otóż, jeżeli popatrzysz na postać Jamie i postać Jake'a z Piątku 13, bardzo dużo jest podobieństw. Naprawdę. Tutaj jest niemowa, w pewien sposób oczywiście, po tych wszelkich wydarzeniach, tam również niezbyt wiele się odzywał. Część czwarta, piąta, szósta w Piątek 13, część czwarta, piąta, szósta w przypadku Halloween i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, jak już mówiłem w poprzedniej recenzji, producent bardzo był zauroczony Piątkiem 13 i wszelkimi tymi innymi horrorami, że one rzeczywiście tak, tam się leje krew, tam jest tak, że dzieje się dużo i tak ma być, to jest teraz przyszłość. To Halloween, to, że straszyliśmy klimatem, to, że w pierwszej części prawie nie było krwi, nie, nie, tak nie może być. Teraz musi być tak, że muszą być jak w muzyce, sex, drugs and rock and roll, muszą być dziewuchy, musi być dużo krwi, nagie piersi i tak dalej, i tak dalej. Tak sobie Akkad, czyli producent, wymyślił. I niestety pomysłów nie miał za dobrych. Rzeczywiście ta część tak fabularnie bardzo, bardzo mocno kuleje. Policja jest tępa, <laughs> zresztą jak większość postaci w tym filmie. Doktor Loomis nosi broń, która nie działa. Jak on to wyczaił, że Jamie i Michael mają połączenie, no tego już nie mogą ogarnąć. Pułapkę, jaka jest pułapka wymyślona na końcu, to jak będziesz oglądać, to po prostu można boki zrywać. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jeden z odtwórców roli, no nie tyle Michaela, co kształtu, czyli The Shape, jak na końcu właśnie doktor Loomis, czyli doktor Pleasence, Donald Pleasence, okładał go właśnie kawałkiem drewna, no to w pewnym momencie tak go palnął, że aż mu nos złamał. Nie widać oczywiście pod masce, która jest znowuż zmieniona. Nie mamy tej samej maski, która w czwartej części miała być ta sama, miała być identyczna, ale się okazało, że aktor, który wcielał się w rolę kształtu, w rolę Michaela, jak zwał, tak zwał, maska była na niego za mała, więc trzeba było zmienić, znowuż zmienić i znowuż zmienić i znowuż maska jest słaba. Jeżeli chodzi o aktorstwo, okej, tutaj się zgodzę, nie jest najgorzej. Wiadomo, to jest Halloween 5. Kultowy horror, oczywiście jak najbardziej, Michael Myers, ale to już jest piąta część. Jeżeli odłożymy na bok trzecią część, w której Michael się nie pojawia, czyli to jest czwarta część z naszym głównym bohaterem, I ciężko cokolwiek nowego wymyślić, ale do takiej konwencji, do takiego filmu rzeczywiście aktorzy są w porządku. Są dobrzy, jak najbardziej kupujemy to, rozumiemy. Donald Pleasence oczywiście, nawet no ta młodziutka Danielle Harris rzeczywiście fajnie wypada na tle tego wszystkiego, więc rzeczywiście aktorsko kupuję. Czego natomiast nie kupuję, to jest cały aspekt techniczny. Po pierwsze, inna maska. Są widoczne kamery, kable, lampy, gdzieś ujęcia jakoś dziwnie się zmieniają. Naprawdę chyba reżyser tak samo nie napracował się zbyt dobrze, nie napracował się za bardzo, nie dał fajnych, dobrych, wyraźnych, wytycznych wskazówek montażyście, więc to nie wygląda dobrze. Technicznie nie, ten film też jest słaby, a pomysłów było dużo fajnych. Mówiłem wcześniej o Michaelu, wróć, o Jasonie Voorheesie. Oczywiście, że tak. Kojarzę tę scenę, kiedy w jednej z części jest burza i ciało Jasona jest przeszyte piorunem i wstaje. Tutaj też był taki pomysł. Zakończenie początek miał być inny, oczywiście nie, że czwórka i piątka, tylko miało być w ten sposób, że oczywiście ciało Michaela jest tam gdzieś leży, odłożył łyżkę chili, jak mawiał Siara? Tak, odłożył łyżkę chili, no i jest największa burza, burza stulecia, jest burza dziesięciolecia i w ogóle dziesięciolecia, stulecia, burza świata, nieważne. I lampy rozwalają się, liny różnego rodzaju, drzewa pękają, trzaskają i miał być piorun, który właśnie na zasadzie Frankensteina, miał być mit, etos Frankensteina, właściwie potwora Frankensteina. Miał ożywić Michaela, Michael miał być okej, już jest wszystko w porządku, dobra, lecimy. Ale oczywiście producent po raz wtóry powiedział, nie, ja tego nie chcę, ja chcę inaczej zrobić to. Wybrał chyba, wydaje mi się, jedną z najgorszych opcji, jeżeli chodzi o scenariusz, bo to nie trzyma się kupy. I to nie jest tylko moje zdanie, bo to jest wśród wielu, wielu części, a zobaczysz, że Michael będzie jeszcze występował w reality TV i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę będą się działy badziewne rzeczy. Najmniej. Ten film zarobił najmniej kasy spośród wszystkich. Nawet tak, nawet trójka, w której Michaela Myersa nie ma, poradziła sobie lepiej. Więc nie, odradzam. Odradzam ten film. Nie, lepiej go nie oglądać. Jeżeli mimo wszystko chcesz, takie muszę obejrzeć, jestem fanem, w ogóle zobacz, czy Skruch ma rację, czy po prostu pieprzy głupoty. W opisie wrzucę link, sprawdź sobie, zobacz, jak ten film po latach tak naprawdę się trzyma, bo to już w tym momencie 31 lat od premiery. Tak, jak naprawdę dużo czasu, dużo czasu upłynęło. Mam nadzieję, że wszelkie kontuzje, jakie Don Shanks, on właśnie wcielił się w postać Michaela Myersa w tym filmie, wszystko się już zagoiło, jest w porządku. Chociaż z drugiej strony, jeżeli nos mocny był przestawiony, to może niekoniecznie jest pięknym człowiekiem. Ja w każdym razie ten film odradzam. Odradzam go, nie oglądaj. Nie oglądaj, bo tak, spokojnie, recenzję dooglądaj do końca, ale potem filmu już nie oglądaj, bo rzeczywiście to jest jedna z tych części, których warto po prostu przemilczeć. Nie mówić o nich nic, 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 a nic, bo W takich filmach ja nie oczekuję suspensu, zwrotu akcji, jakichś przemyślnych dialogów, czegoś pięknego. Nie. Ja chcę, żeby Michael Myers w miarę fajny sposób tych ludzi zarzynał, no bo nie czarujmy się. Tak, tego chcemy, tego chcemy. Ty i ja tego chcemy oglądać, żeby te śmierci jakoś fajnie, fajnie wyglądały, ale mimo wszystko, żeby był jakiś ciąg przyczynowo-skutkowy. Żeby to nie było na zasadzie, o, ten ma zielone brwi, a ten, o, on słucha Lady Pank, a ten ma głupią koszulkę, na której jestem ja, na której jest Ghostface, Freddy i tak dalej. No nie, no bez sensu. To musi wszystko mieć jakiś ciąg przyczynowo-skutkowy. Może być najsłabszy, jaki jest, bo dobrze wiesz, oglądasz kolejne części Piątku 13, Freddy'ego, Chuckiego, fabuła się jak najbardziej rozmywa. To naprawdę już nie pamiętamy, o co chodziło na początku, w wielu, wielu przypadkach. Ale żeby to było, żeby to miało jakiś sens i technicznie, żeby to wyglądało. Nawet być aktorstwo takie, to przymkniemy oka na to, że blondynka biegnąc po prostej trawie Stadion Narodowy potyka się albo zamiast przez drzwi ucieka do góry. Na to też możemy przymknąć oko. Ale jeżeli dostajemy te wszystkie rzeczy, to już jest 89 rok. O ile mogę powiedzieć przy okazji pierwszego bądź drugiego Halloween, że wtedy te rzeczy nie raziły, bo nie raziły, bo to była nowość, oni dopiero wymyślali to. Tutaj no, w tym momencie już dostajemy wiele, wiele lat później, wiele tych horrorów powstało i już powinni wiedzieć producent i reżyser, jak to się je, jak to ma być. Tak zastanawiam się w ogóle, co tam Donald Pleasence zrobił, ale biorąc pod uwagę, że on tak naprawdę w ogóle w pierwszym Halloween wystąpił tylko dlatego, że rozwodził się i potrzebował pieniędzy na alimenty dla byłej żony. Michael Caine też w filmie Szczęki 4 wystąpił tylko i dlatego, że musi kasa, misiu, kasa się zgadzać, więc tak to jest. Ale ja mimo wszystko, jeszcze raz powiem, odradzam ten film, odradzam, on jest nie wart twojego czasu, naprawdę. Idź popatrz, jak deszczyk pada, lepiej spędzisz czas. W tym filmie pojawia się również tajemniczy facet w czerni. Tajemniczy, bo o nim nie wiemy nic. Poza tym, że grała go ta sama osoba, czyli Don Shanks, ten sam facet, który grał Michaela Myersa, tudzież Kształt, grał jego. O tej postaci dowiemy się więcej przy okazji kolejnego filmu. Tam rzeczywiście dużo więcej dowiemy się na temat tej postaci, na temat okultyzmu tak naprawdę, bo o to chodzi. A kochasz horrory? Oczywiście, że tak. Więc po tym jak już dasz suba, proszę bardzo, tutaj sobie zerknij i lista, cała lista z horrorami, jakie do tej pory powstały na kanale, obejrzyj, skomentuj, daj łapkę w górę, wiadomo, można, czemu nie. A z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo i przy okazji kolejnego kultowego horroru, przy okazji Michaela Myersa, właściwie Halloween, część szósta, widzimy się oczywiście we środę za tydzień o 20. Tak? Tak, wszystko się zgadza. No to do zobaczyska. Cześć.